Hejka wszystkim! Tutaj jesteśmy dzisiaj tutaj z moimi kotami, które sobie smacznie śpią, ale gwarantuję Wam, że ani ja, ani Wy spać tutaj nie będziecie. Dlaczego? Bo pierwszy raz na tym kanale będzie nowa gra Good Pizza, Great Pizza. Jesteście ciekawi? Dajecie! Dobra, odpalamy już grę. Nowa gra. O, jaką mamy słodką pizzerię! Jakie baloniki fajne lecą. O, a tu widzę, że będzie coś niefajnego z drugiej strony. Kolejna pizzeria. Próbujesz zająć moje terytorium? Czy w ogóle wiesz, co robisz? No, skoro mam pizzerię, no to chyba tak, no. To było pytanie retoryczne, koleś. <laughs> Zobaczymy, co umiesz. 6 kawałków z sosem i serem. Okej. Dobra, najpierw rozłóżmy ciasto. Okej. Sos pomidorowy. A, składniki kosztują. <laughs> No tak. Upewnij się, że nie przesadzasz ani z sosem, ani z serem. No okej. Udowodnimy mu, nie? Że robimy dobrą pizzę. O, już mi nie wyszło. Okej. Dobra, teraz ser. Ładnie zakolorujemy. I do pieca. No i ładnie leci. O, tu nam coś wyskoczyło. Co to jest? A, tu nam się pewnie będą wyświetlały takie podpowiedzi, kto co zamówił. Dobra. Przerzucamy. No i trzeba pokroić. Ale jak to? A, dobra, to już się pokroiło. Dobra. No i do pudełka. Dobra, dajemy mu pizzę, zobaczymy, co powie. Super. <laughs> To jest najgorsza pizza, jaką widziałem. <laughs> Nigdy nie będziesz mistrzem takim jak ja. No, zobaczymy. Przekonamy się, panie kolego. O, kolejny klient. Potrzebuje pizzy, ale daj sobie spokój z nakładaniem fantastycznych dodatków. Tylko sos i ser. No dobra. Chyba i tak nawet nie mamy żadnych innych dodatków na razie, oprócz sera i sosu. Ale może jakoś nam to pójdzie. Dobra. I do piekarnika. Dobra, pizza nam się już zrobiła. To teraz ją kroimy. Ciach. Ciach. No i ciach. Do pudełka.
Dobra, dajemy. Zobaczymy, co pan powie. Jeśli wygram na loterii, zatrudnię cię jako mojego osobistego, nie przeczytałam do końca, ale pewnie kucharza czy coś takiego. Jestem tutaj po pizzę. No super. Co innego w pizzerii? Och, sorki, tylko pizza z serem. No okej. Dobra, ciasto. A damy mniej jej tego sosu i sera. Zobaczymy, co się stanie. Dobra, i do piekarnika. Dobra, zrobione. Kroimy, ciach. A, to się przekraja, czy nie? Chyba tak. Dobra. No i do pudełka. Zobaczymy, co pani powie. Jak jest mniej. Gdzie ten ser? Chcemy sera, to chyba jednak faktycznie na to sprawdzają. Jedna pizza z serem. Nie zapomnij o sosie. Znam osoby, które zapominały o sosie. No, mogłoby się zdarzyć w sumie. O nie, nam tutaj czas ucieka. O nie, to trzeba szybciej. Kurczę, o, znowu będzie krzyczała pani, że za mało sera. Dobra. I kroimy. A zobaczmy, co się stanie, jak pokroimy na więcej kawałków. Zróbmy więcej. Och, krzywo. Dobra, nieważne, może nie zauważy. Dziękuję za tą pizzę. Chyba się jej spodobało. O, i... No i super, skończyliśmy swój pierwszy dzień w pracy. I teraz tak. Zarobek 28 dolarów, napiwki 2,34, 31. Zwroty, zużyte składniki, no ale jesteśmy 14 dolarów na plusie. O, i dostaliśmy nowy składnik, będzie pepperoni. Super, darmowy. Jeszcze lepiej. Następny dzień. O, no coś nowego nam wyskoczyło, jakiś pan. I to chyba są wiadomości, coś tego typu. Pizzeria nie ma w sobie słowa pizza. No, coś w tym jest. O nie, przeleciały mi. Nie przeczytałam. I teraz się już nie dowiemy, co mówił. Dobra, to przewińmy. No i zaczynamy nowy dzień. Znowu ten niemiły pan przyszedł. Co on teraz chce? Pizze z serem są świetne, ale aby dodać je do pierwszej ligi, będziesz musiał opanować mięso. A królem... No jest królem pepperoni. Dobra, zobaczmy, jak to idzie. Zobaczmy pepperoni. A tak poza tym to sos i ser debiutanckie. 6 równych kawałków. Nie chcę widzieć żadnych małych kawałków. A to zróbmy mu małe kawałki. Skoro on taki cwany... Dobra, tu mi się coś wyświetla. Zaraz zobaczymy co. Dobra, zróbmy mu taką niefajną tą pizzę, no bo... A? Dobra, dodawanie dodatków jest łatwe. Potrzebujesz tylko 18 z nich. 12 na zewnątrz i 6 w środku. No dobra. O, tu są jeszcze nawet narysowane.
No to zrobimy tak, jak narysował. Dobra. I tutaj widzę, że mogę chyba sobie piec przyspieszyć za 7 dolarów. Zaryzykujmy. Raz zaryzykujmy. I ten pan nie chciał mieć małych kawałków. A ciekawe, co zrobi, jak mu pokroimy na malutkie. Dobra. To nie będzie już pizza. <laughs> Dobra, do kartonika. No i co on powie? Wow, to prawdziwa pizza. Prawdziwa pizza. I tak nigdy nie będziesz tak dobry jak ja, haha. Może skoro prawdziwa pizza, to jest jakaś metoda, kroić mu na małe kawałeczki. Pepperoni. Dobra. Bierzemy ciasto, sos, a temu zrobimy tak ładnie. On był taki miły, mimo że nie powiedział ani dzień dobry. Dobra, już mamy. No i jemu pokroimy tak ładnie. Tylko temu złemu panu będziemy zawsze robić jakieś brzydkie pizze. No i proszę, 10 na 10. No i minął nam kolejny dzień w naszej pizzerii. I tym razem widzę, że zarobiliśmy trochę mniej, chyba przez tego jednego pana, któremu tak nieładnie zrobiłam tą pizzę. Co my tutaj mamy? Ulepszenia. Usuwa ostatni nakładany składnik, zwiększa ilość klientów. O, tutaj można jakieś rzeczy sobie odblokowywać. Mamy 60 dolarów prawie, no to może zróbmy stoły. No bo jeżeli przynosi więcej klientów, no to może więcej zarobimy. Dobra, stoły. No, takie ładne nawet te stoliki. Dobra. I jeszcze mamy dekoracje. Kotek neonowy i kotek jako zegarek. Ale to kosztuje diamenciki, a ja mam mało diamencików. A jak się zdobywa te diamenciki? Jeżeli ktoś z Was wie, jak zdobyć diamencik, napiszcie mi koniecznie w komentarzu. Czy się je kupuje, czy może z jakichś dodatkowych misji się dostaje? Co tu jeszcze mamy? Kaktusiki, jakieś roślinki, automat do gier. O ja, szczęśliwy kotek! W ogóle śmieszna sytuacja, bo jest tutaj szczęśliwy kotek. Zobaczcie na to. Ja też mam takiego szczęśliwego kotka. A to jest zbieg okoliczności, nie wiedziałam, że w tej grze tak jest. O, mój kotek się odzywa. Tak, to jest jeszcze jeden z moich trzech kotków. Mua. Chcesz ponagrywać z mamą?
Nope.
Będziemy nagrywać, tylko tego odstawimy. I znowu mamy wiadomości, tym razem postarajmy się.
Zjesz to? Naukowcy odkrywają, że ser zawiera substancję chemiczną powszechnie występującą w żołądkach krów. Mamy taką krowę z tym serem. O, to jest ten pan, ten niemiły. Od naszego sponsora. No oczywiście, sponsor. Wypróbuj jedną z naszych 5000 dodatków do pizzy i powiedz nam, który jest najlepszy. Kurczę, to on chyba jest taki bardzo dobry w tym. To wszystko na dziś. Good pizza, great pizza. No ale widać, opłaca się słuchać tych wiadomości, bo wiemy, kim jest ten zły pan. No i mamy nowy dzień i mamy stoliki. Dzień dobry, mam dla ciebie paczkę. O, cudownie. I co tutaj jest? Miłego dnia. Może zatrzymam się na pizzę podczas swojej przerwy. No i tutaj nam coś daje znać. Może w tym iPadzie będzie jeszcze możliwość jakoś zdobyć te diamenciki. Zobaczmy. Osiągnięcia. Tak jest. Ukończ pierwszy dzień gry. Zdobyliśmy jeden diamencik. Zarób 50 funduszy na pizzę. Zdobyliśmy. Odblokuj 3 dodatki. Też zdobyliśmy. I zadowol specjalnego klienta bez pytania co. Tylko kto był tym specjalnym klientem? Ja w ogóle nie kojarzę. Jeżeli wy wiecie, kto był specjalnym klientem, koniecznie napiszcie mi w komentarzu. A my odbieramy diamencik. Jeszcze mamy jakieś zadanie. Żeby podać 12 dowolnych pizz i dostaniemy $20. No to co? Akceptujemy, oczywiście, że tak. Ja już widzę, że ten zły pan. Uznałem, że ta pizzeria jak z horroru wygląda na zamkniętą. Czy macie w ogóle pizzę pół na pół? No, zrobimy mu pół na pół. Przynajmniej wiesz, co myślą o tym miejscu ludzie. No nie jest on zbyt miły, ale chce pizzę pół z serem i pół z pepperoni. No dobrze. To teraz tak. Bierzemy ciasto. O, mamy jak to zrobić. Dobrze. Aha, czyli po prostu rozkładamy sobie pepperoni. Dobra, to ser i sos na całość. Ale jemu też zrobimy znowu taką brzydką, za to, że on jest taki niemiły. O, niech ma tak. I zróbmy tak mniej więcej pół na pół. I do piekarnika. Dobra, i ostatnio zadziałało, jak tak pokroiliśmy. Bardzo cieniutko. Zobaczymy, czy jeszcze raz to przejdzie. A może on taką po prostu lubi. Dobra. No i wrzućmy do pudełka i zobaczymy, co powie. Na pewno się nie ucieszy, no bo nas nie lubi, ale... Och, ta jest całkiem niezła. Co jest haha, tak. Teraz jakaś pani potrzebuje pepperoni bez sera. No dobra, czyli sam sos i pepperoni? Czy wy w ogóle jecie samą pizzę z sosem i bez sera, z dodatkami? Czy to w ogóle by było dobre, zjadliwe? No zobaczymy po reakcji tej pani. Jeżeli będzie się cieszyła, to znaczy, że chyba jest dobra. Dobra, i pokrójmy jej ładnie. Się tutaj postaram.
Pani się ucieszyła, a teraz kolejna osoba. Chce pizzę tylko z sosem. W sumie możesz położyć pepperoni na jednej połowie. Ja nie wiem. Czy teraz będą sami, którzy nie chcą sera? Dobra. Kroimy jej też tak ładnie, myślę. Ona była miła. No i dajmy. Proszę pani. Nigdy nie ceniłam jedzenia tak bardzo. Cudownie. Może mogłabyś pójść do tego pana z naprzeciwka i mu to powiedzieć. Pepe bez sera? A co się stanie? Proszę? Pepperoni bez sera. Okej, ale to jest już trzecia osoba, która zamawia bez sera. To jest dziwne. No dobra. Pokrójmy. Ładnie, starannie. I do kartonu. Co pan powie? Poślubię tą pizzę. Cudownie. O! Proszę, jestem bardzo głodny. Tak? Cokolwiek zrobisz, dziękuję. No co no, niby już po godzinach jesteśmy, no ale zróbmy. Dobra, pizza nam już się zrobiła. Pokrójmy mu. No oczywiście jemu też ładnie, jak jest głodny, żeby się nie męczył. I do kartonu. No i zobaczymy, co powie. Dziękuję. No i skończyliśmy kolejny dzień. Ale widzę, że znowu zarobiliśmy jeszcze mniej niż poprzednio. Nie wiem, czy ja źle robię jakoś coś. Może te pizze to dla tego pana złego nie są fajne. Ale chyba powinno nam starczyć na tego kotka. <gasps> Tak. I teraz pytanie, czy robimy sobie neonowego kotka, czy tego zegarek? Nie, zróbmy ten neon, żeby się tak ładnie coś świeciło. Tu mamy podgląd. Tak, to będzie ładne. Super. I weźmy następny dzień. Dobra, i mamy nowy dzień. O, i mamy kolejną przesyłkę. Super, zobaczmy. A, bo ten neon przyszedł też w przesyłce. O nie, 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 nie. Pani, poczekaj. O, jest, udało się. Myślałam, że już się jej nie zatrzyma. Osiągnięcia jakieś mamy. Brak zwrotów przez jeden dzień. No dobrze, że dopiero teraz mi się to udało. Utrzymuj wszystkich klientów zadowolonych przez jeden dzień. Czyli jest tu wskaźnik zadowolenia gdzieś pewnie jakiś. Zaraz go sobie poszukamy. Dobra, ale zobaczmy najpierw, co ta pani by chciała. Z kwiatkiem na głowie. Nie mam pieniędzy, ale dam ci specjalny prezent w zamian za pyszną pizzę. No okej, tutaj nie mamy innego wyboru. Dobra, to zróbmy jej taką ładną tą pizzę, bo jeżeli ma nam dać specjalny prezent, to może będzie coś fajnego. I będzie nam później głupio, że zrobiliśmy taką brzydką pizzę, a pani się tak postarała.
A gdzie są te kuleczki? A dlaczego tego już nie ma? A ja... Kurczę, nie pamiętam, jak to miało być. Dobra, damy jakkolwiek. Dobra, zrobiła się nam pizza, pokrójmy. O! Ale to też nam zniknęło, jak kroić. Kurczę. To chyba było jakoś... Jeszcze raz? Było 6 kawałków czy 8? Chyba 6. Chyba... Zaraz zobaczymy. Jak nie, to na pewno nam to pani powie. Dziękuję ci bardzo. To dla ciebie. Okej. Nie podlałam go jeszcze dzisiaj. Możesz to zrobić? O, mamy tutaj jakiegoś pana z tatuażami. Czy jest to możliwe, żeby nie było sera na połowie mojej pizzy pepperoni? No, jest to możliwe. No tak, no dzisiaj jest dzień pół na pół. Już zapomniałam przez tą pierwszą panią. Dobra, to damy ser na połowie. A pepperoni ma być na całej? Dobra, zrobiło się. Przekrójmy to tak mniej więcej, żeby było pół na pół. No i zobaczymy, co pan powie. Proszę bardzo. Kurczę, ta pizza wygląda super. Czyli dobrze robimy. Hejka, jak leci? Potrzebuję pizzy pepperoni, połowa bez sosu. Dwa kawałki, po prostu przekrój na pół. Czyli ser na całej, pepperoni na całej, ale połowa bez sosu? Ale to takie suche. No ale dobra, no jeżeli pani tak chce, dobra, to połowa sosu. O, ser na całym i pepperoni też na całym. I o to chodzi, żeby były dwa kawałki. No zobaczymy. Mam nadzieję, że ta pizza nigdy się nie skończy. Czyli chyba o to jej jednak chodziło. Dobrze, hej, chcę pizzę pepperoni, ale tylko na jednej połówce. Okej. Czyli to chyba jest to, co ja mówiłam, że będzie cały dzień pół na pół. Dobra, no to sos, ładnie dajemy sosu. I miało być pepperoni tylko na jednej. No to ser na całej i pepperoni się tak postaram. Oj, oj, to naprawdę źle wychodzi. Może później się nauczę. Dobra, już zrobione. I teraz pytanie, czy jemu też to pokroić na 6, czy na... Zróbmy tak, zobaczymy. Ja widzę, że jak komuś się coś nie spodoba, to od razu to mówię. 10 na 10. O nie! Dzisiaj zarobiliśmy tylko $1,67. Ale co ja robię tak źle, że to coraz gorzej idzie? Nie wiem, ale może przez to, że ja w te kuleczki nie trafiam? Ja nie wiem. Jeżeli wy wiecie, koniecznie mi napiszcie w komentarzu, bo no ja nie wiem, jeszcze jeden dzień i chyba będę na minusie.
Nie wiem, naprawdę nie wiem. Bo wynajem. A może to dlatego, że... Nie, zużyte składniki 30. Ja chyba po prostu daję za dużo składników. Może trzeba troszeczkę mniej. No nie wiem, no zobaczę kolejnego dnia. Nie wiem, mi się bardzo podoba ta gra, powiem szczerze, nie wiem jak wam. Na pewno napiszcie mi, jak macie jakieś podpowiedzi w komentarzu, bo nie do końca rozumiem, co mam nawet czasami zrobić. Okej. I zobaczmy. Możemy kupić jeszcze kiełbasę za 20 dolarów. Kurczę, ale jak mi tak słabo idzie. To czy wydawać te 20 dolarów? A tutaj są jeszcze jakieś naprawy. Nie ma potrzeby, aby cokolwiek naprawiać. I teraz pytanie, czy ta naprawa będzie na przykład za dolara, czy za 100 dolarów. Ale nie wiem, no. A kupmy. Kupmy tą kiełbasę, zobaczymy. Dobra, zapłaćmy. No i kiełbasa będzie już kolejnego dnia. Boże, tylko 14 dolarów mam. Zbankrutujemy, jak ja tak będę dalej gotowała. No już się naprawdę dzisiaj zmęczyłam, powiem Wam szczerze. Przez to nakładanie tych kuleczek to jest strasznie uciążliwe. I chyba sobie na dzisiaj już muszę odpocząć. Na dzisiaj to jest już wszystko, co dla Was miałam, ale nie przejmujcie się, na pewno będzie więcej odcinków z Good Pizza, Great Pizza. Tylko nie zapomnijcie dać subskrybuj, koniecznie z dzwoneczkiem oraz bardzo dużo łapek w górę. No to jak? Widzimy się następnym razem. Pa!